Kleiłem już na wielu klejach, ale Baumit Flex Uni Gel naprawdę mnie zaskoczył. W przeciwieństwie do innych klejów nie jesteśmy ograniczeni do jednej konsystencji kleju. Także możemy sami decydować, ile wlejemy tu wody i jaką konsystencję będzie miał nasz klej. Przy gęstym rozrabianiu świetna przyczepność na ścianach, nie mamy spływu płytki, idealnie nam się ona trzyma. Natomiast przy rzadszym rozrobieniu kleju, który jest idealny na podłogi, idealnie nam się klej rozleje po podłodze, tym bardziej jeśli dodatkowo go zawibrujemy. No i taka jest jego konsystencja. Idealna konsystencja dla mnie na ścianę. Przy rzadszej konsystencji na podłogach klej idealnie rozpływa się pod płytką, dzięki czemu mamy pełne podparcie płytki klejem i możemy uniknąć głuchych miejsc, a tego nie lubimy. To wszystko dzięki żelowej konsystencji kleju Flex Uni Gel firmy Baumit. Po grzebieniowaniu też mi ten klej nie spływa. Jak widzicie, klej po nałożeniu grzebieniem również nie spływa, tylko tak jak go nałożyłem, tak jaką strukturę mu nadałem, tak to zostało.